Magazyn dostosowany dla osób z niepełnosprawnościami.
Przez wieki mapy pozwalały ludzkości na rozwój, chociażby przez odkrywanie kolejnych kontynentów. Nowe lądy to także nowe kultury czy zachowania. Ostatnio mapy z tradycyjnych papierowych form przeniosły się do internetu. Wystarczy kilka kliknięć, by znaleźć się na drugim końcu świata. Teraz w Wielkopolsce, bez wychodzenia z domu, w trzech wymiarach będzie można obejrzeć interesującą nas działkę. Wszystko to będzie możliwe dzięki systemowi o nazwie MeSIP, Metropolitalny System Informacji Przestrzennej dla Metropolii Poznań. Przedstawiciele samorządu województwa i powiatu poznańskiego podpisali umowę na dofinansowanie projektu.
Jest to znakomity przykład wpisania się w europejską agendę cyfryzacji.
Uważa marszałek województwa wielkopolskiego Marek Woźniak. Dofinansowanie tego zadania z funduszy europejskich wynosi czternaście milionów złotych.
Przybliżyć wszystkie usługi administracyjne tymże mieszkańcom, jak również ułatwić procesy decyzyjne, procesy zbierania danych, wymiany danych. To wszystko stało się dzisiaj koniecznością, abyśmy w tym ogólnoświatowym wyścigu konkurencyjnym jako Unia Europejska zajmowali właściwe miejsce.
Projekt realnie ma ułatwić życie mieszkańcom Wielkopolski. Do internetu trafi wiarygodna, a zatem spójna i aktualna informacja przestrzenna dla obszaru metropolii Poznań. Swoje sprawy będzie można załatwić bez zbędnych wizyt w urzędach.
Tak naprawdę to cały ten projekt jest kierowany przede wszystkim do naszych mieszkańców.
Twierdzi wicestarosta poznański Tomasz Łubiński. Przedsiębiorcy w systemie trzy D będą mogli zaprojektować fabryki, turyści dokładnie ułożą plan wycieczki. Z kolei mieszkańcy całkowicie online zaplanują, gdzie na przykład postawić swój wymarzony dom.
Na przykład jeśli ktoś chce wybudować sobie dom o jakichś określonych gabarytach, a tu pan dyrektor mówił o tej technologii trzy D, tak, no to może wpisać sobie taką działkę i będzie miał odpowiedź, że taka działka jest dostępna w takiej gminie, takiej gminie czy takiej gminie.
Wreszcie skorzystają także sami pracownicy administracji. Ujednolicona platforma ułatwi docieranie do różnego rodzaju danych. W ramach dostępu dostępne będą aplikacje mobilne czy łatwe i intuicyjne w obsłudze portale mapowe. Wszystko to całkowicie za darmo. Projekt będzie działać łącznie w dwudziestu trzech samorządach w regionie. To między innymi Poznań, powiat poznański, Swarzędz, Rokietnica, Puszczykowo, ale również Szamotuły, Śrem czy Kórnik. Na podobne projekty związane z e-usługami na terenie Wielkopolski wydano około dwieście czterdzieści milionów złotych ze środków unijnych zarządzanych przez władze regionu.
W ten sposób, skanując atrakcyjną dla mnie działkę, dowiem się, czy można wybudować na niej wymarzony dom o powierzchni stu metrów kwadratowych. Trzeba przyznać, że jest to o wiele szybsze i prostsze niż wizyta w odpowiednim urzędzie i sprawdzanie wszystkich danych na papierze. Większość z nas właśnie w ten sposób rozpoczyna swój dzień. Szybka kawa, wsiadamy do samochodu i jazda do pracy. Warto sobie uświadomić, że niemal identycznie w tym samym momencie postępują tysiące innych pracowników, kierowców czy rodziców z dziećmi. To może oznaczać jedno – korki w mieście, a także wszechobecny smog. Na szczęście w Poznaniu jest na to sposób. Wystarczy swoje cztery koła zamienić na nieco więcej kół taboru pociągu czy tramwaju. Umożliwiają to nowo otwarte trzy parkingi typu Park and Ride w Poznaniu.
Im więcej osób wjedzie do Poznania koleją, e, transportem szynowym bezpośrednio do Śródmieścia, tym mniejsze korki w mieście.
Przypomina zastępca prezydenta Poznania Mariusz Wiśniewski. Trzy nowe parkingi powstały przy ulicy Biskupińskiej na Strzeszynie, przy Świętego Michała i Rondzie Starołęka. Łącznie mogą one pomieścić ponad dwieście pojazdów.
I nie będą to ostatnie parkingi w naszym mieście, ale co najważniejsze, są one też częścią systemu parkingów Park and Ride w terenie całej aglomeracji poznańskiej, bo w istocie to tam przede wszystkim, jeśli chcemy, żeby móc wygodnie przesiąść się z samochodu do pociągu, powinny takie parkingi powstawać. One powstają. Będzie łącznie ich sześćdziesiąt trzy na terenie całej aglomeracji poznańskiej, co jest moim zdaniem bardzo ważne.
Dofinansowanie dla tego zadania z funduszy europejskich to około dziewięć milionów złotych. Z całego systemu bardzo łatwo mogą skorzystać zarówno mieszkańcy, jak i przyjezdni.
Możliwości są w zasadzie dwie.
Mówi Jan Gosiewski, dyrektor Zarządu Transportu Miejskiego w Poznaniu. Mieszkańcy, zostawiając swój samochód na parkingu, mogą skorzystać ze swojego biletu okresowego na karcie P K.
Poza tym, że jest to oczywiście bilet w granicach strefy A, czyli miasta Poznania, na wszystkie linie tramwajowe i autobusowe, również uprawnia do podróżowania poznańską koleją metropolitalną. Także każdy, kto taki bilet ma, może przyjechać na ten parking, otworzyć kartą P K szlaban, zostawić samochód i dojechać P K M-ką do centrum miasta.
Przyjezdni lub mieszkańcy bez biletu okresowego, zostawiając swój samochód, muszą zapłacić dziesięć złotych. W zamian również dostają całodobowy bilet na transport miejski czy poznańską kolej metropolitalną, by szybko dotrzeć do centrum.
Pociągiem jesteśmy w stanie dojechać do centrum w siedem minut,
Uważa Dominika Zenka-Podlaszewska z Rady Osiedla Strzeszyn. Mieszkańcy z rejonu na obrzeżach miasta liczą, że sprawny system parkingów połączony z przesiadką na kolej rozwiąże problem korków w okolicy.
ale liczymy na to, że w przyszłości, kiedy zwiększy się też częstotliwość jazdy pociągów, Te pociągi staną się realną alternatywą dla podróży czy samochodem, czy podróży autobusem.
Choć to dopiero początek budowy systemu, to już widać, że parkingi typu Park and Ride są przyszłością dla dużych miast. Arterie w centrum miasta nie są z gumy i nie da się ich bez końca poszerzać, by mogły pomieścić coraz większą liczbę samochodów. Przesiadka na kolej czy tramwaj też bardziej się opłaca. Za dziesięć złotych otrzymamy bilet na transport publiczny, a także parking. Przy obecnych cenach paliw za tę kwotę możemy kupić niewiele ponad dwa litry paliwa. Stojąc w korkach, nasze pojazdy spalą z pewnością o wiele więcej. Podobne rozwiązania komunikacyjne stosowane są także przez inne samorządy w regionie. Na ten cel przeznaczono już ponad dziewięćset milionów złotych z funduszy europejskich dla Wielkopolski. Przypominamy o możliwości zgłaszania się do konkursu RegioStars Awards dwa tysiące dwadzieścia jeden. Tytuły i nagrody są przyznawane projektom w pięciu głównych kategoriach: Inteligentna Europa, Zielona Europa, Sprawiedliwa Europa, Zurbanizowana Europa, Temat Roku. Zgłoszenia są przyjmowane do dziewiątego maja na stronie internetowej regiostars awards kropka e u. Zainteresowani udziałem w konkursie beneficjenci są proszeni o kontakt e-mail promocja kropka w r p o małpa wielkopolskie kropka p l celem uzyskania rekomendacji instytucji zarządzającej Wielkopolskim Regionalnym Programem Operacyjnym na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego.